Osoba, która dopuściła się opóźnień w spłacie kredytu, zastanawia się, czy może dokonać wykreślenia takiego wpisu. Otóż muszą być spełnione dwie przesłanki, żeby bank dokonał wycofania zgody na przetwarzanie danych osobowych na Twój wniosek. Pierwsze, opóźnienie, które trwało dłużej niż 60 dni, a bank zwrócił się do kredytobiorcy, żeby dokonał wpłaty w ciągu 30 dni, zawiadomił go o tym, żeby dokonał tej wpłaty. W takim przypadku, jeżeli dokonasz takiej wpłaty, bank nie ma prawa przetwarzać Twoich danych po wycofaniu Twojej zgody. Ale tak naprawdę najbardziej kontrowersyjny jest ten sposób wykazania tego faktu poinformowania przez bank. Jak pokazują doświadczenia, większość banków stosuje listy zwykłe, zawiadamiając klientów właśnie o zamiarze przetwarzania danych. W prawie bankowym w artykule 105a punkt 3 nie ma nic mowy na temat formy tego powiadomienia. Dlatego postanowiłem spotkać się z radcą prawnym, który dokona analizy orzecznictwa w tym zakresie i spróbujemy dojść wspólnie do wniosków, czy tak naprawdę jest podstawa ku temu, jeżeli bank nie wysłał listu poleconego, przesyłką poleconą zawiadomienia o zamiarze przetwarzania danych bez zgody kredytobiorcy. Postanowiłem w takim razie porozmawiać z Damianem Janaszkiem, ekspertem od prawa cywilnego, od sporów z bankami. Witam Cię, Damian.
Cześć, Krzysztof.
Damian, powiedz mi, jak to właściwie wygląda ta sytuacja? Kiedy mówimy o powiadomieniu, żeby było ono skuteczne, czy tak naprawdę musi być skuteczne? Czy wystarczy, że bank tam prześle powiadomienie listem zwykłym?
Krzysztof, trzeba wyjść przede wszystkim od przepisu prawa. Jak zwykle to bywa. Artykuł 105a ustęp 3 prawa bankowego mówi o obowiązku banku poinformowania. I tak naprawdę można w różny sposób interpretować ten wyraz, ten zwrot poinformować. Poinformować, czyli dotrzeć do tego konsumenta, wysłać mu coś, zawiadomić go o czymś, I to było przedmiotem oceny sądu administracyjnego. Pojawiły się tutaj na tym, można powiedzieć, polu pewne spory pomiędzy konsumentem, kredytobiorcą, a bankiem. I właśnie też w 2018 roku takie rozstrzygnięcie zapadło. Konsument wystąpił do banku z wnioskiem o usunięcie, może z wnioskiem o cofnięcie zgody na przetwarzanie jego danych osobowych w zakresie informacji kredytowej. Bank oczywiście takiemu wnioskowi odmówił. Sprawą zajął się Wojewódzki Sąd Administracyjny. I dlaczego cofam się w czasie? Bo mamy różnicę w orzecznictwie w ciągu 2 lat. W 2018 roku mieliśmy do czynienia z orzeczeniem, które kształtowało ten zwrot poinformować inaczej, a już w 2020 roku sprawa ma się zupełnie inaczej, dlatego że
Tylko z tego 2020 to jeszcze nieprawomocne, żebyśmy...
jeszcze tak, i tutaj musimy nadmienić, że jest to orzeczenie nieprawomocne. A dlaczego jest to tak istotne? Bo ono niestety jest na chwilę obecną na niekorzyść kredytobiorcy, jednakże nie należy się tutaj obawiać tego, że banki będą miały nieograniczone pole do wykorzystywania danych tutaj konsumentów w zakresie informacji kredytowej. Tak naprawdę trzeba się skupić na tym, co banki mają do przekazania, do zaoferowania w kontekście materiału dowodowego. Czyli jak bank może udowodnić, że poinformował konsumenta, kredytobiorcę o tym, że zamierza go wpisać do bazy BIK, mówiąc krótko.
Okej, dobra, to może powiedzmy, co tak naprawdę może być tym materiałem dowodowym.
Zróbmy to najlepiej na pewnym przykładzie. Tak jak wspomniałeś, zadłużenie powyżej 60 dni, tak? I tutaj bank, żeby móc wpisać tego konsumenta do bazy BIK, musi go o tym poinformować, musi mu dać tak zwaną opcję ratunkową, dodatkowe 30 dni. Bank mówi, zapłać mi w terminie tych 30 dni, jak nie, to cię tam wpisuję. I teraz
Tak na stałe, że nie będzie mógł klient wycofać tej zgody na przykład.
dokładnie tak, dokładnie tak. I teraz bank musi wysłać list. No, forma wysyłki jest różna, prawda? Można wysłać to przesyłką zwykłą, można wysłać to przesyłką poleconą, można wysłać to przesyłką z potwierdzeniem odbioru. I tak naprawdę od tego, jaką bank wybierze drogę, zależy tutaj ta sytuacja konsumenta. Jak zrobi to dobrze, czyli spełni ten obowiązek poinformowania w taki sposób, że usunie wątpliwości co do poinformowania, no to niestety taki wpis będzie tutaj skuteczny, ale banki w większości przypadków, jak sam wiesz, tego nie robią. Wysyłają to przesyłkami zwykłymi. Jeżeli taki bank, dysponując adresem konsumenta, wyśle to przesyłką zwykłą, to jakby tutaj w ramach tego postępowania, które mieliśmy, no to należy ocenić, jaki dowód przedstawi. I jedynym dowodem Banku był wydruk z systemu. Zrzut jakby z aplikacji, pokazanie, że nadałem taką przesyłkę pod taki i taki adres. I sąd w 2000...
No ale właśnie, ale to może być tak, że ktoś tam zaznaczy, a następnie, nie wiem, ta przesyłka upadnie na podłogę, sprzątaczka ją zamiecie i tak naprawdę ona nawet nigdy nie wyjdzie.
Dokładnie tak, bo tak z reguły konsumenci, kredytobiorcy, występujący tu w każdym przypadku z pełnomocnikiem, właśnie taką linię obrony przyjmują, że nie miałem szansy się z tym zapoznać, nie byłem poinformowany, bo to do mnie nie doszło. Bank mówi, ale ja to nadałem przecież pod adres ujawniony w umowie, nie było informacji o zmianie tej umowy w zakresie tego adresu kredytobiorcy, wysłałem i udowodniłem to poinformowanie, tak? I mam prawo wpisać. Jak orzekł tutaj sąd w 2018 roku? No sąd uznał w 2018 roku, że taki zrzut z ekranu, tak pokazanie tego, co jest w aplikacji, w tym programie do rejestracji przesyłek bankowych jest niewystarczające do udowodnienia tej przesłanki poinformowania. Coś takiego jest niewystarczające.
Czyli tak reasumując, jeżeli klient nie dopuścił się takiego opóźnienia, nie będzie to nawet to 60 dni, ale wpłaci w ciągu tych 30 dni, to może wycofać tą zgodę na przetwarzanie danych i nie widać wtedy tego w BIK-u.
Oczywiście. Tak jest.
Jeżeli ta przesłanka zostaje spełniona, to bank ma prawo, nawet jeżeli klient wycofa swoją zgodę, to nadal przetwarzać te informacje.
Bez zgody, tak jak mówi właśnie artykuł 105a ustęp 3, bez zgody.
Bez zgody.
No, trzeba też zwrócić uwagę na to, że ustawodawca, wprowadzając taki przepis do prawa bankowego, tak naprawdę ma na celu ochronę tutaj instytucji bankowej banku, tak, przed nierzetelnymi dłużnikami, aby informować inne banki, inne instytucje o tym, że taki delikwent, tak, no jest dłużnikiem, zalega z płatnościami i że trzeba uważać, tak, no trzeba zahamować możliwość udzielenia mu kredytu, pożyczki.
Ale z drugiej strony ja myślę, że tutaj też ten konsument dostaje tą ostatnią szansę, jeżeli ma świadomość tego, że jeżeli dokona tej spłaty w ciągu 30 dni, no to będzie mógł te dane wycofać i dzięki temu wyczyścić sobie ten BIK i żeby wszystko wyglądało tak, jak należałoby wyglądać, czyli żeby był kredytowalny, o tak może to ujmijmy.
Oczywiście. Oczywiście tutaj nie należy pomijać tego właśnie aspektu prokonsumenckiego. Po to właśnie jest dany ten mechanizm jakby ponownego zawiadomienia kredytobiorcy, aby mógł sobie uregulować tę sytuację, aby nie mógł być postawiony w sytuacji, no, w której niestety tego kredytu niezbędnego, tej niezbędnej pożyczki nie zaciągnie, bo niewielkie zadłużenie jednak figuruje w tej bazie danych.
Dobrze, no to ja widzę tu pewnego rodzaju furtkę, bo od razu mi tak przychodzi do głowy. Czyli jeżeli bank nie poinformował, nawet jeżeli klient spóźnił się, miał znaczące opóźnienia, Nie wiem, 100, 200, 300, nawet mogło dojść do windykacji. Czyli rozumiem, jeżeli nie było tego obowiązku informacyjnego, tej ostatniej szansy dania klientowi tych 30 dni na spłatę i bank nie będzie w stanie tego wykazać, to nawet takie wpisy z długim opóźnieniem możemy usunąć. Czy dobrze rozumiem?
Oczywiście, jak najbardziej występując najpierw z wnioskiem do banku, z reguły później do nowo w sumie od 3 lat utworzonego Urzędu Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, bądź też do Sądu Cywilnego. Tutaj ciekawostka, sąd cywilny orzekając nie orzeka tylko i wyłącznie o zapłatach, o zachowkach, o rozwodach, ale również może zobowiązać do określonego zachowania się. Może nakazać bankowi usunięcie takiego wpisu.
Czyli to jest dobry pomysł, że jeżeli piszemy takie pismo i ten obowiązek informacyjny nie zaszedł, powiedzieć bankowi, dobra, taki obowiązek według mnie nie zaszedł. Proszę pokazać mi, że rzeczywiście ten list został do mnie wysłany. Proszę mi pokazać też treść tego listu, że rzeczywiście o to chodziło. Czyli możemy przerzucić ten ciężar dowodowy na bank?
Oczywiście, to bank tutaj, tak, jak najbardziej, bardzo dobre pytanie, to bank tutaj jest instytucją, która musi udowodnić poinformowanie, wysyłkę. W taki sposób, bo nie chodzi tutaj o dosłowne zapoznanie się, ale o umożliwienie zapoznania się. O umożliwienie zapoznania się kredytobiorcy z tym zawiadomieniem, z tym terminem dodatkowym.
Okej. Czyli jeżeli był wysłany nawet do nas list, my nie odebraliśmy dwukrotnie, mieliśmy tą szansę go odebrać, bank miał nasz adres, ale my powiedzmy z jakiegoś powodu żeśmy tego nie odebrali. To tutaj ta przesłanka, można by powiedzieć, że została spełniona, ale jeżeli to był list polecony, bo jeżeli zwykły, to już niekoniecznie.
Tak jest, dokładnie tak. Umożliwienie, czyli nadanie w taki sposób, aby ta przesyłka jednak dotarła pod ten adres, którym bank dysponuje. Co ważne, banki w swoich umowach mają zapisy mówiące o tym, że każdorazowa zmiana adresu kredytobiorcy powinna być zgłoszona do banku. Właśnie po to, żeby bank mógł dochować tutaj tej staranności w doręczeniu tej korespondencji, tak? W jej nadawaniu pod ten adres właściwy. Jeżeli konsument o tym nie poinformował, no to też rodzi to pewne jakby tutaj pole do wątpliwości. No konsument jednak nie dochował pewnego zobowiązania umownego. Bank, dysponując takim adresem, nadając taką przesyłkę listem poleconym, no wypełnia, można powiedzieć tak, chociaż zaznaczam, każdą sprawę trzeba badać indywidualnie. Czyli trzeba zobaczyć tak naprawdę, czym dysponuje bank i tak naprawdę jakie argumenty też przeciwstawi kredytobiorca. Mamy sytuacje losowe. Mogliśmy być w szpitalu, tak? Mogliśmy takiej korespondencji nie odebrać, mogliśmy być na wczasach ponad 2 tygodnie, czyli nawet to awizowanie nas nie dotyczy i każda taka sprawa powinna być badana indywidualnie.
A jakbyś jeszcze odniósł do tego najnowszego, nieprawomocnego, bo jeszcze...
Właśnie, dokładnie tak, jak na początku już tutaj wspomnieliśmy, mamy tutaj orzeczenie z 2020 roku, z 10 marca. I to orzeczenie, tak streszczając troszeczkę, Wojewódzki Sąd Administracyjny.
Bo to WSA, czyli Wojewódzki Sąd.
Tak streszczając to orzeczenie, możemy zauważyć, że sąd uznał, że bank nie musi udowodnić, że dłużnik odczytał pismo. No, co prawda, można tutaj się z tym zgodzić, tak? No bo odczytanie pisma, jak to zweryfikować? No nie da się tego zweryfikować, prawda?
Tak.
Nie ma takiego mechanizmu dowodowego, aby tutaj no, wejść do klienta, do konsumenta, do domu i sprawdzić, no odczytał, nie odczytał. Instytucja bankowa nie jest...
Czyli nawet jeżeli żona odebrała, to można uznać, że do takiego poinformowania doszło.
Oczywiście. Tak jest. Że dłużnik odczytał pismo, w którym poinformowano go o zamiarze wpisania jego danych do BIK. Jest to niekorzystny wyrok dla spóźnialskich kredytobiorców. No w takim kierunku to orzecznictwo poszło, ale pamiętajmy, jest nieprawomocne. Trzeba też zauważyć, że akurat ta sprawa jest troszeczkę inna, bo jednak bank dysponował tutaj potwierdzeniem nadania, wpisem do księgi nadawczej. No, księga nadawcza to jest taki dokument tutaj pocztowy, tak, wynikający tutaj z ustawy prawo pocztowe. Wysłane to było przesyłką rejestrowaną. Bez potwierdzenia odbioru, ale z potwierdzeniem nadania, czyli możemy taką przesyłkę śledzić.
Czyli taka jest najprawdopodobniej ok, ale ten zgodnie z ostatnim tym orzeczeniem NSA, no to nie może być na pewno przesyłka zwykła, gdzie jedynym potwierdzeniem nadania jest screen z komputera czy w CRM-ie zapis, że taka przesyłka została wysłana.
Oczywiście. Z 2018 roku. To należy oczywiście w 100% taki jakby środek dowodowy należy no w 100% moim zdaniem wykluczyć, bo dawałoby to takie nieograniczone pole dla instytucji bankowych tutaj do wpisywania dłużników, no bez względu na to, czy ta podstawa faktycznie istnieje, czy też nie istnieje. Wykonali sam fakt poinformowania, tak? Chcą udowodnić to takim swoim wewnętrznym dokumentem i robią to w sposób taki nieograniczony. No to by stawiało kredytobiorcę w takim no tutaj niekorzystnym położeniu.
Jeżeli tak rzeczywiście jest, że musi to być ta forma listu poleconego, no to bezwzględnie to, co mówiłeś, czy do nas dotrze, czy do nas nie dotrze, ten obowiązek informacyjny jest spełniony, prawda? Tak, żebyśmy to powtórzyli.
Zawsze jest jakieś pewne ale. Jeżeli bank wysyła to przesyłką poleconą, czyli z potwierdzeniem nadania i wysyła to pod adres ujawniony w umowie, tak?
Mhm.
Ujawniony w umowie, który nie uległ zmianie. Konsument nie informował, że adres ulega zmianie, czyli jest takie domniemanie, tak, że ten adres jest prawidłowy.
Mhm.
I jednocześnie no, konsument, kredytobiorca nie będzie dotknięty żadną sytuacją, która wyłączyła mu możliwość odbioru tej korespondencji. Bo tak jak wspomniałem, Może być chory, może przebywać w szpitalu, może przebywać na jakimś wyjeździe służbowym, członków rodziny nie ma i ta korespondencja do niego nie dotrze. Ale jeżeli jest, co ciekawe, i to też było w tym orzeczeniu, jeżeli jest, jak powiedziałeś, nadane przesyłką poleconą, rejestrowaną, bo z potwierdzeniem nadania, to jeżeli konsument tej przesyłki nie odbierze, to ona wraca i bank o tym wie. I tak naprawdę no, ta świadomość, ta tutaj informacja do banku, że wróciło to, no powoduje dalsze tutaj problemy. Nigdy tutaj nie ma takich odpowiedzi oczywistych, Krzysztof. Niestety nie możemy definitywnie powiedzieć, że w takim przypadku już należy uznać, że został ten kredytobiorca powiadomiony prawidłowo.
Ja tutaj jeszcze mieliśmy takie doświadczenie i też powoływaliśmy się chyba dla jednego klienta z wpisów i zadziałało to skutecznie, bo mieliśmy rzeczywiście też sytuację, gdzie bank poinformował listem poleconym klienta, odmówił mu dokonania wykreślenia właśnie tego wpisu, ale okazało się co? Okazało się, że w tym piśmie, więc dlatego myślę, że też to warto weryfikować, okazało się, że w piśmie nie było tego wezwania do 30-dniowego wpłaty. I po prostu to poszło z działu windykacji.
Tak.
Pismo, że szanowny kliencie, wpłać pieniądze, bo jak nie, to cię do sądu pozwiemy. I bank uznał to za spełnienie obowiązku informacyjnego. A według mnie to nie jest spełnienie obowiązku.
Nie jest, Krzysztof, bardzo dobrze. Świetnie się przygotowałeś do tej rozmowy. Widzę, że też analizujesz przepisy prawa. Oddajesz mi tutaj głos, tak? No, zgodnie z artykułem 105a ustęp 3 jest tam mowa o tym 30-dniowym terminie. I dopiero wtedy możemy uznać takie pismo z tymi informacjami, tak, że jest zadłużenie, zapłać je, dajemy ci 30 dni, jak nie, to jest rygor jeszcze, ten rygor musi być umieszczony. Jak czegoś z tych elementów, które wymieniłem, nie będzie, nie ma, tak jest.
Nie ma, czyli trzeba patrzeć, czy jest to zgodnie z ustawą, bo jeżeli nie, to mimo że był list polecony, to nadal możemy żądać. Czyli co, jeżeli nie doszedł do nas zwłaszcza ten list, to żądajmy czego? Żądajmy pokazania przesyłki, co było do nas wysyłane, bo może się okazać, że po prostu było to niezgodne z formą wymaganą przez właśnie przepis prawa 105a punkt 3.
Dokładnie tak, no tym bardziej, że tutaj w związku z tym też przysługują kredytobiorcom pewne roszczenia.
A właśnie, o tym też mieliśmy porozmawiać, bo taki wyrok się chyba pojawił, co już rozmawialiśmy wcześniej, precedensowy chyba trochę.
Pewne roszczenia. Tak jest, tak jest. Ja tutaj naszykowałem precedensowy, aczkolwiek po takiej no, dłuższej analizie wydaje się, że wyrok ten jest jak najbardziej uzasadniony tutaj w świetle tych, można powiedzieć, utraconych korzyści, bądź też tych negatywnych konsekwencji dla kredytobiorców. Jak zapewne tutaj chcesz tutaj wyprzedzić moją wypowiedź, chodzi o naruszenie dóbr osobistych i związane z tym roszczenia należne konsumentom, kredytobiorcom.
Czyli co, jak klient jednak miał rację, to może sobie coś rościć do banku.
To może rościć, ja tutaj bym był daleki od sugerowania się prawem Stanów Zjednoczonych i tutaj nie szedłbym w wielomilionowe odszkodowania, ale na pewno tutaj w zależności od sytuacji, od kilku Czasami do kilkunastu tysięcy złotych. Takie roszczenie na pewno mogłoby być tutaj w miarę skutecznie zgłaszane. Pamiętajmy o dwóch tutaj rzeczach. Roszczenie o zadośćuczynienie. Naruszono moje dobra osobiste. Wpisano mnie do BIK-u bezpodstawnie, bezprawnie i tak naprawdę postawiono mnie w sytuacji osoby, która jest nierzetelna, nieterminowa, uderzają w moje wewnętrzne cechy, czyli tak naprawdę uderzają w moje dobra, tak? Bo każdy z nas chce występować jako osoba, która jest prawdomówna, która jest terminowa, która jest dobrym płatnikiem, tak? Która spełnia swoje zobowiązania, a tutaj ten bank mówi, że nie, ten Kowalski to jest dłużnik, tak? Kowalski jest dłużnikiem, Kowalski idzie do pani w okienku, chce jakieś raty wziąć, a pani na niego patrzy, mówi, no proszę pana, pan ma zadłużenie, tak?
Tak.
No i na pewno ten Kowalski się dobrze się nie czuje, tak?
No dobrze się nie czuje na pewno z tym.
Jego duma jest urażona i Kowalski mówi, że tak nie będzie, tak? I po pierwsze, no żąda tutaj usunięcia tych danych, czyli cofa swoją tutaj jakby, może inaczej, nie cofa zgody, tak? Tylko żąda usunięcia tych danych, które mogą być niezgodne z prawdą albo są bezprawnie tam umieszczone, bo nie było tego obowiązku informacyjnego, prawda?
Spełnionego, jasne.
Dokładnie tak. I teraz taki pokrzywdzony Kowalski, no jednak może wysuwać swoje roszczenia. Oczywiście do rozpoznawania takich roszczeń jest uprawniony tylko i wyłącznie tutaj sąd cywilny, sąd powszechny.
Okej, dobra. A jakie tam były zasądzone? Bo mówiłeś zadośćuczynienie i odszkodowanie.
Zadośćuczynienie, odszkodowanie, bo możemy mieć sytuację, że konsument na przykład bardzo potrzebuje kupić jakiś sprzęt, prawda? I chce wziąć go na raty. Nie może, bo jest wpisany w BIK. I na skutek braku tego sprzętu traci pracę na przykład, albo nie może wykonać jakiegoś zlecenia prywatnego. No, często jakieś zlecenia prywatnie projektanci tutaj wykonują, tak? Potrzebny jest im nowy komputer, nowe oprogramowanie, no muszą je kupić na raty. Sytuacja jak najbardziej możliwa do zaistnienia. I takich rat, takiego sprzętu tutaj konsument nie nabędzie. Ten kredytobiorca banku, który go umieścił, nie nabędzie. Utracił zlecenie. Jeżeli udowodni to w sądzie cywilnym, że poniósł stratę, bo mógł zarobić 3000, 5000 złotych, to wynagrodzenie jest hipotetyczne, ale jeżeli będzie ono tak daleko uprawdopodobnione, że to bank za tym stoi, czyli można powiedzieć, że to z winy banku nie doszło do zawarcia tej umowy, wykonania tego zlecenia, bo uniemożliwiło mu, wpis uniemożliwił mu zakup tego sprzętu niezbędnego, no to jednak jakiś związek przyczynowo-skutkowy może być. Właśnie to hasło, które powiedziałem, związek przyczynowo-skutkowy, czyli jest przyczyna, jest pewien skutek. Przyczynę nam wywołuje bank, bo umieszcza nas w BIK, ja nie mogę kupić sprzętu, a skutek jest taki, że ja się pozbawiam zarobku, bo nie wykonuję zlecenia, tak?
Tak. Ale to jeszcze jedna ciekawa myśl mi przychodzi, czyli bo często jest, że na przykład klienci zadatkują nieruchomość, na przykład 20 tysięcy.
Możemy dać... Właśnie, świetny przykład.
I tutaj co? No w przypadku, gdy nie dojdzie do uruchomienia kredytu, tak naprawdę kasa mu przepada temu klientowi i w przypadku, gdyby doszło, że jednak Bank trzyma, znaczy dokonał tego wpisu, nie chce wycofać tych danych, a powinien to zrobić, no to wtedy Kowalski może żądać od banku w pozwie cywilnym jakby tego odszkodowania, żeby mu zwrócili.
Genialny, genialny przykład, jeżeli wykażemy, że zdolność kredytową mamy, prawda, a jedyną przeszkodą do uzyskania tego kredytu na zakup tej nieruchomości, którą zadatkowaliśmy, jest właśnie wpis w BIK-u i udowodnimy to w sądzie, no to zadatek stracimy. No, dajmy na to 20 tysięcy złotych, prawda? I to będzie nasza szkoda. Czyli oprócz zadośćuczynienia za to, że postawiono mnie jako dłużnika i to przed kim? No, przed notariuszem potencjalnie, tak, bo u notariusza trzeba to powiedzieć, przed tym moim zbywcą, który chciał mi nieruchomość sprzedać, przed panią w banku, jakimś innym doradcą kredytowym, zadośćuczynienie za naruszenie moich dóbr osobistych i ta szkoda, bo straciłem 20 tysięcy zadatku. Roszczenie w sądzie cywilnym, akurat w tych sprawach, które tutaj mam przygotowane, te zadośćuczynienia nie były wysokie, bo też tak naprawdę ten charakter sprawy nie był jakoś bardzo dotkliwy. Na pewno według orzeczenia Sądu Najwyższego z 2015 roku w związku z, może inaczej, z naruszeniem moich danych osobowych, czyli ich uwidocznieniem w Biurze Informacji Kredytowej, tak, jeżeli one są nierzetelnie bądź bezpodstawnie wpisane, wiąże się naruszenie dóbr osobistych. Sąd to potwierdził, sprawa ponownie trafiła do sądu tutaj apelacyjnego i sąd apelacyjny orzekł na korzyść kredytobiorcy. Zadośćuczynienie nie było wysokie. To jest kwestia wykazania, jak daleko mnie to ugodziło, jak daleko zaingerowało w te moje dobra wewnętrzne, w te moje dobra osobiste. Trzeba pamiętać o tym, że inaczej dobra osobiste odbieramy przy osobach fizycznych wykonujących tutaj zwykły zawód, tak, a inaczej te dobra osobiste na przykład będą odbierane przy osobie publicznej, tak, albo przy osobie na jakimś eksponowanym stanowisku. No jednak taka osoba bardzo zwraca uwagę jeszcze bardziej na opinię o niej, tak, na szacunek do tej osoby bez względu tutaj tak naprawdę na to, jak długo to też stanowisko zajmuje, tak. Ma takie stanowisko, zajmuje i ma prawo czuć, że ma prawo wymagać od siebie takiej idealności. Jeżeli będzie to dotykało takiej osoby, no to wydaje mi się, że takie zadośćuczynienie powinno być wyższe, bo jest jakby głębsze tutaj naruszenie tych dóbr osobistych i przede wszystkim jest ono dostępne dla takiego szerszego katalogu potencjalnie osób, tak?
Myślę, Damian, że jakby to powiedzieć, wyczerpaliśmy temat i wszystko jest jasne.
Wyczerpaliśmy temat.
Teraz i bardziej.